Pytałeś, czy ktoś z poprzedniego kampa może potwierdzić coś po ostatnim kampie listopadowym, tak? Listopadowym. To robiliśmy też e, oczyszczanie tamto, wie, wiesz które.
Rodowe, tak?
Więc tak, tak, więc jak Grzegorz o tym mówił, że uzewnętrznianie się i otwieranie w ogóle, to ja mówię, kurde, on, on o mnie gada.
Mhm.
Ja się tam próbowałem zgłaszać, ale widziałem, że za bardzo był w takim flow i, i nie chciałem mu tam gdzieś przerywać. Dlatego potem do niego podszedłem i mówię, że, że to ewidentnie praktycznie o mnie gadał. Mówię, dobra, to nie gadaj mi, to, to powiesz przed wszystkimi. I, i co chciałem powiedzieć, że część była właśnie związana z poziomem mentalnym, a część z duchowym, bo właśnie odcinanie rodowe, no to, to coś, że i odcinanie musiało, musiało zajść, ale potem jak asertywność czasami była potrzebna, no to było Robert, zrobisz to, a, a ja nawet się nie zastanawiałem, czy, czy to jest spójne ze mną, tylko zawsze mówiłem, dobra, dobra, jakoś to zrobię, a potem się zastanawiam, po, po coś się na to zgodził w ogóle?
Robert, dasz mi tysiąc, bo potrzebuję.
No i właśnie i o tym mówię, że, że wcześniej może bym, byś mnie namówił, ale że, że to się zmieniło właśnie po poprzednim kampie i na tle zawodowym najbardziej to odczułem.
Wiem. Ale to znaczy, co się zmieniło? W sensie, że ty czujesz coraz większą asertywność?
Tak, że mogłem powiedzieć nie.
Mhm.
Że wcześniej było tak, że na przykład w pracy, sami to kiedyś powiedziałeś, że no kurde, trochę cię tak wykorzystują, a ja to olewałem. Mówię, ja tak lubię po prostu pracować, że dawać od siebie więcej niż ode mnie oczekują. Aż w pewnym momencie w pracy dawałem coraz więcej, a oni chcieli coraz więcej brać. I tak mówię, no, no kurwa, ale dajecie mi coś za, za to więcej? No nie. To ja pytam, ale to czekaj, zrobię sto procent normy, no to zawsze można zrobić dwieście, a zrobię dwieście, zawsze można trzysta. Ja mówię, no to tak się nie zatrzymam, nie? I, i wtedy gościowi powiedziałem praktycznie nie i, i, i była kilka takich sytuacji, dlatego to, to po kampie dopiero zauważyłem. I, i to chcę wam przekazać, że to nie się działo tylko na, na mentalu, że to było też yy, część rodowa.
Czyli ogólnie to rodowe oczyszczanie, odcinanie ci pomogło w tym. Tak to mam rozumieć.
Tak, bo uważam, że to miałem i na poziomie mentalnym, że takie blokady, że brak asertywności, że się zgadzałem, a z drugiej strony przychodzi mi na myśl, że to mogłem właśnie mieć ze strony no ze strony mamy w domu, od, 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 od tego się, że tak powiem, odcinałem, od takich negatywnych tam.
Mhm. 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 Ja powiem tym, którzy nie wiedzą, bo myśmy na ostatnim kampie robili takie oczyszczanie rodowe, czyli rodzice, dziadkowie, pradziadkowie. I prawdopodobnie zrobimy to też na ósemce, żeby albo ci, którzy robili i to zrobili tam, powtórzyli to, jeżeli czują, że jeszcze potrzebują, albo po prostu sprawdzili sobie, czy tam jeszcze coś jest, nie? A dla tych, którzy będą to pierwszy raz robili, no to, no to sobie zrobią też to odcinanie rodowe. Więc namacalnie widzicie, że to oczyszczanie dużo daje, że faktycznie my się bawimy energią, ale to są realne, namacalne efekty w świecie rzeczywistym, nie? Czyli rzeczywistym, czyli na tej, na tej powiedzmy mentalno-fizycznym poziomie, nie?
I potem też uświadomiłem sobie właśnie jakieś tam przekonania, które jeszcze blokowały, że No tam niska jakoś, jakoś wartość, że zacząłem się szanować, że tak to ujmę też. Kilka było tych przekonań, przekonań dalej, dalej niektóre tam wygrzebuję do dzisiaj.
O, oczywiście.
Więc, no ale, ale od listopada, no to też nie minęło za dużo czasu, ale sam fakt, że to najbardziej zauważyłem i dlatego mówię, czekałem na ten moment, żeby to powiedzieć, bo to nie siedziało na jednym. To było tak ze sobą, uważam, powiązane.
Mhm. No tak, bo jedno może wywołać drugie. Także bardzo fajnie, że w ogóle to zauważyłeś, bo to znaczy, że no musisz patrzeć, widzicie? Wy musicie patrzeć, bo wy możecie czasami nie zauważyć coś, co jest oczywiste. Więc trzeba patrzeć i trzeba zwracać uwagę, czy coś się zmienia. A teraz tu widzę też po odcinaniu?
U mnie było bardzo podobnie jak u Roberta. E, odcinałam się od strony mamy. Dosłownie kilka dni po powrocie z kampa przyjechałam do niej i ona tak ni z gruszki, ni z pietruszki mówi do mnie: Iwona, bardzo ci dziękuję. Tak, za co, nie? I ona mówi, za to, że się mną zaopiekowałaś. I ja tak w ogóle, słuchajcie, to był taki szok. I dopiero później skojarzyłam fakty, że to właśnie było po tym odcinaniu, tak? Że to jest z tym związane. Była jeszcze też rozmowa z mamą, też właśnie podobnie, bo to y, schematy, poglądy, bo nie wypada, bo się nie, nie wyrażaj, nie można się tak odezwać. Gdzieś to we mnie było. Grzegorz to mnie mocno odblokował. Zaczęłam się wyrażać i to tak naprawdę na wysokim poziomie zaczęłam się odzywać i to też było niesamowite. Tak.
Przed listopadem raczej bym czegoś takiego nie zrobił, a z każdym kolejnym razem to się zaczynam z nimi bawić. Ale sam fakt tego, że przed listopadem raczej bym tego nie zrobił, a, a teraz się to otworzyło i, i się zabawiam i wchodzę w takie sytuacje konfrontacyjne.